Chcielibyście na swoich biurkach Logitecha Superlighta dwójkę, ale budżet sześćset złotych nieco Was przeraża? Mogę mieć dla Was naprawdę bardzo dobre rozwiązanie, a mianowicie Nexus Ultra od marki Dark Project. Otwórzmy, bo tutaj naprawdę dzieje się bardzo dużo. No to zacznijmy od openingu, bo tutaj opakowanie mamy naprawdę bardzo ładne, bardzo atrakcyjne. E, oczywiście całość wysuwamy, a następnie dostajemy się do wnętrza naszego opakowania. E, po prawej stronie mamy akcesoria i piękny welurowy woreczek, w którym możemy przenosić naszą myszkę, ale otwórzmy sobie jeszcze to okienko. Okienko, w którym znajduje się sama myszka i oczywiście nasz dongiel do Wi-Fi. E, do myszki za chwileczkę sobie przejdziemy, ale zacznijmy od tych akcesoriów. W woreczku schowany mam przewód, a oprócz przewodu dostajemy również zestaw tejpów do naszej myszki, jeżeli chcielibyśmy takie zastosować, żeby ta nam się zwyczajnie z rąk nie wymykała. Mamy również zestaw ślizgaczy teflonowych i uwaga, są to ślizgacze, które są naprawdę bardzo dobrej jakości. Dodatkowo mamy również kropeczki i samo kółko, które okala nasz sensor. No i teraz uwaga, ponieważ te ślizgacze są dodatkowe, ale to nie są jedyne ślizgacze przychodzące do, z naszą myszką, ponieważ na myszce, jak sami możecie zobaczyć, aktualnie założone są ślizgacze szklane. Warto wspomnieć, że ta myszka spędziła na moim biurku około trzydziestu dni i faktycznie przez trzydzieści dni nieustannie ją testowałem, sprawdzałem i weryfikowałem, co ona potrafi. A więc jeżeli chodzi o akcesoria, jest tutaj naprawdę bardzo bogato, ponieważ jest to prawdopodobnie pierwsza myszka, którą mam w rękach, która przychodzi do nas z zestawem szklanych ślizgaczy. I te szklane ślizgacze absolutnie uwielbiam. Jeżeli oglądaliście nasze wcześniejsze odcinki, to bardzo często polecałem Wam takie rozwiązanie w przypadku Logitecha, który cieszy się mieszanymi opiniami, jeżeli chodzi o jego mm, teflonowe ślizgacze. Przejdźmy natomiast do tego, co w tym opakowaniu jest najważniejsze, czyli oczywiście myszka i nasz dongiel Wi-Fi. Zaczynając od samej myszki, oczywiście niesamowicie klasyczny kształt i wygląd e, przypominający Logitecha G Pro. No, absolutnie się temu nie dziwię, ponieważ G Pro stał się e, totalnym, e, totalnym bestsellerem i faktycznie wielu producentów zdecydowało się na bardzo mocną inspirację, nie tylko kształtem, ale też wyglądem i designem. E, tutaj jedynym wyróżnikiem jest to, że faktycznie e, troszeczkę inaczej wygląda ten scroll, który ma e, trochę bieli, no i oczywiście te boczne białe przyciski. E, co do samego designu, oceniam go już troszeczkę nudno, ale domyślam się, że oczywiście fani e-sportowych rozwiązań będą tym designem zachwyceni albo przynajmniej zadowoleni, no bo faktycznie zależy im przede wszystkim na tym, co znajduje się wewnątrz myszy, czyli na podzespołach, a niekoniecznie na efektach specjalnych w postaci R G B czy ultra wypasionego designu. Warto wspomnieć, że jest to myszka bardzo lekka, lżejsza od Logitecha o dziewięć gramów. No i faktycznie Tutaj ta myszka została dość mocno odchudzona, ale idą za tym pewne konsekwencje. Konsekwencjami jest to, że faktycznie materiał, z którego została ona wykonana, delikatnie nam się ugina. Natomiast czy jest to wada, czy jest to zaleta? Mam wrażenie, że nadal te materiały będą bardzo trwałe. Tej myszki, jak już wcześniej wspomniałem, używałem przez miesiąc. Na swoim ręku mam też obrączkę, która często gdzieś po myszce szoruje, natomiast nie ma na niej żadnych zadrapań, nie ma na niej żadnych uszkodzeń. Ta myszka też, przyznaję się, e, przyznaję się bez bicia, e, raz spadła mi z większej wysokości, natomiast absolutnie nic się tutaj nie stało, nie powstały żadne uszkodzenia mechaniczne, więc mam wrażenie, że faktycznie choć ten tworzywo jest troszeczkę cieńsze, to mimo wszystko jest bardzo dobrej jakości. No i tutaj faktycznie mankamentem, jak sami możecie teraz zobaczyć, jest tylko to uginanie, które troszeczkę mnie martwi. No ale jeżeli chcemy mieć niesamowicie lekką esportową myszkę, to musimy iść na pewne kompromisy. Na kompromisy absolutnie nie idziemy, jeżeli chodzi o wnętrze tej myszy, ponieważ mamy tutaj do czynienia z bardzo esportowym rozwiązaniem. PixArt trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt to jest numer seryjny tego sensora. Sensor o maksymalnej rozdzielczości do trzydziestu tysięcy D P I. Sensor, który sprawdza się wyśmienicie, który jest niezawodny i który sprawdza się naprawdę bardzo dobrze i który sprawdzi się bardzo dobrze nawet dla najbardziej wymagającej części graczy. O czym warto wspomnieć, to switche, które zostały zastosowane w tej myszce. Są to switche bardzo szybkie, optyczne i absolutnie niezawodne, z bardzo mikroskopijnymi opóźnieniami. Natomiast to, do czego można by się było ewentualnie przyczepić, do, to do dźwięku tych switchy, ponieważ faktycznie mamy tutaj do czynienia z produktem za około pięćset złotych, więc warto byłoby, żeby na przykład zastosować tutaj w switchach wyciszenie, z którego Dark Project przecież słynie w swoich klawiaturach. Tutaj niestety mamy taki dość nieprzyjemny podźwięk w tych switchach, w tych klikach. Sami posłuchajcie. Mam wrażenie, że faktycznie gdzieś ten dźwięk się odbija, gdzieś ten dźwięk rezonuje. No i jeżeli nie korzystacie na przykład z słuchawek podczas swojego spędzania czasu na komputerze, czy faktycznie wyciszacie absolutnie wszystko, co się da i chcecie mieć absolutną ciszę na swoim stanowisku, no to faktycznie ten dźwięk rezonujący może być dla Was delikatnym problemem. Natomiast znowu, jeżeli jesteście graczami e-sportowymi i zależy Wam tylko i wyłącznie na performensie tej myszy, no to ten dźwięk absolutnie nie będzie przeszkadzał, ponieważ on oczywiście z oczywistych względów w momencie, kiedy mamy słuchawki na uszach, w żaden sposób nie będzie nas borykał. Warto również wspomnieć, że ta myszka oferuje nam kontaktowanie z komputerem na poziomie ośmiu tysięcy herców, czyli dobijamy również do poziomu Logitecha G Pro Superlight dwa.
No i faktycznie to odświeżanie, to kontaktowanie z komputerem jak najbardziej się sprawdza, ale warto wspomnieć przy okazji odświeżania o baterii. Tutaj mamy do czynienia z baterią na poziomie pięciuset miliamperogodzin i producent deklaruje, że w momencie, kiedy odświeżanie ustawimy na poziomie tysiąca herców, no to faktycznie ta myszka powinna pracować około stu dwudziestu godzin. I po tym, po tych miesięcznych testach mogę powiedzieć, że jest to jak najbardziej zgodne z prawdą. W momencie, kiedy myszkę ustawiałem sobie na około dwa tysiące herców, to ta myszka wytrzymywała około pięciu sześciu dni bez ładowania. To jest naprawdę bardzo fajny rezultat. Natomiast w momencie, kiedy myszkę ustawiłem na poziomie ośmiu tysięcy herców, no to tutaj mieliśmy do czynienia z pracą na poziomie około dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech godzin maksymalnie, takiego ciągłego grania oczywiście. No i faktycznie, jeżeli chodzi o kontaktowanie, tak samo w przypadku Logitecha czy Razera, im wyższe, tym krótszy czas na baterii. Natomiast w przypadku tej myszy baterią jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony, ponieważ musiałem ją ładować niesamowicie rzadko, a to jest oczywiście bardzo duży plus w przypadku rozwiązań wireless. Warto jeszcze wspomnieć, że do tej myszy mamy dedykowaną aplikację. Aplikacja jest jak najbardziej czytelna, jest stosunkowo prosta, nie ma w niej zbędnych bajerów, tak jak w przypadku aplikacji Razera, Logitecha czy SteelSeriesa. Faktycznie mamy tutaj do czynienia po prostu z aplikacją dotyczącą tego urządzenia. W aplikacji oczywiście możemy sterować czułością D P I, możemy ustawiać makra. Opcji tych najważniejszych jest oczywiście komplet i to jest to, czego oczywiście od takiej myszki oczekuję. Nie potrzebuję tego, żeby ona się synchronizowała z ruchem muzyki w tle. Nic z tych rzeczy. Ona ma po prostu działać, tą aplikację ma odpalić raz na początku, ustawić sobie wszystko jak chce i po prostu o niej zapomnieć. I tak też było w przypadku tej myszki. Wspominałem już o tym, że ta myszka jest sto złotych tańsza od Logitecha Superlighta dwójki. Natomiast wspominałem o tym, że idziemy też na pewne kompromisy, oprócz tego, że idziemy również, mamy kilka dodatkowych plusów, takich jak na przykład mniejsza waga. Tutaj niestety minusem jest to, że sama myszka w sobie, a przynajmniej tak wykazują testy, ma troszeczkę większe opóźnienia w przypadku, w porównaniu na przykład do Logitecha. No i niestety te opóźnienia, choć absolutnie niewyczuwalne dla regularnego gracza, a nawet powiedziałbym, że absolutnie niewyczuwalne dla proplayerów, tych na najwyższym światowym poziomie, no to niestety faktycznie występują i musicie o tym wiedzieć. A więc jak sprawowała się ta myszka przez ostatnie trzydzieści dni na moim biurku? Sprawowała się naprawdę fenomenalnie. To jest myszka absolutnie niezawodna, myszka, o której troszeczkę zapominamy też, że z niej korzystamy. Nie ma tutaj efektów fajerwerek, nie ma tutaj efektu wow, chociaż przyznam, że wow są oczywiście te ślizgacze, które są no, dość dużym game changerem w momencie, kiedy poruszamy tą myszką na naszej, po naszej podkładce. To jest myszka, która na pewno będzie dość dużym game changerem i dość dużą konkurencją do Logitecha. Czy warto tę myszkę kupić, porównując ją właśnie do Logitecha czy do Razera V cztery? Uważam, że jest to naprawdę świetna alternatywa. Mało tego, jest to alternatywa tańsza, znacząco tańsza, ponieważ sto złotych w tym budżecie to jest naprawdę dość dużo. Natomiast uważam też, że Dark Project przyzwyczaił nas do produktów nieco bardziej budżetowych, nieco bardziej wycenionych, aż nierealistycznie dobrze wycenionych, tak jak na przykład w przypadku klawiatur. No to tutaj faktycznie mamy do czynienia z produktem raczej wysokobudżetowym. pięćset złotych za myszkę to nie mała kwota, nie oszukujmy się. No i chciałbym, żeby ta cena w postaci pięciuset złotych była takim efektem świeżości, efektem nowości, że Dark Project po prostu prezentuje nam nowy produkt całkowicie ze swojej stajni, no i troszeczkę zawyża tą cenę początkową, sprawiając, żeby potem na przykład wrzucać nam jakieś promki i żeby tę myszkę dostać na przykład w kwocie czterystu złotych, trzystu pięćdziesięciu to już by w ogóle było marzenie, ale faktycznie gdybyśmy zeszli z ceną tej myszki do poziomu czterystu złotych w przypadku Dark Projecta, to uważam, że byłby to absolutny bestseller i naprawdę bardzo duży game changer w przypadku myszek na naszym rynku. A więc podsumowując, czy jest to bezpośrednia konkurencja dla Logitecha i Razera? Uważam, że tak. Czy Logitech i Razer mają się czego obawiać? Myślę, że tak, natomiast w momencie, kiedy Dark Project obniży troszeczkę cenę tego produktu, zrezygnuje może być, być może z części swojej marży i faktycznie ta myszka będzie występować w kwocie czterystu pięćdziesięciu bądź nawet czterystu złotych. Natomiast uważam, że jest to świetny produkt, zwłaszcza jeżeli szukacie czegoś po prostu tańszego od tych głównych producentów e-sportowych, którzy aktualnie rządzą na rynku. No i uważam, że jest to naprawdę świetna alternatywa dla tych dwóch myszek, o których wcześniej wspominałem. Dark Project Nexus to jest naprawdę świetny gryzoń, z którego na pewno będziecie zadowoleni. Jeżeli chcecie go sprawdzić, oczywiście linki w opisie. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, a ja się na dzisiaj żegnam i idę testować ją dalej.